Mamy już pierwsze informacje odnośnie tego, jak traktowany będzie ryczałt na działalności gospodarczej w przyszłym roku, po Polskim Ładzie. I taką najważniejszą informacją, jaka pojawiła się wczoraj, jest to, że składka zdrowotna na ryczałcie ma być nadal zryczałtowana. Co to znaczy? Że będzie ona stała, niezależna od naszych dochodów czy przychodów i będzie troszkę wyższa, bo wyliczana od wyższej podstawy, nie 75% od podstawy, a 100% od podstawy. I na dzień dzisiejszy z takimi wartościami, jakimi możemy się posługiwać, będzie to w okolicach 509 zł i 8 groszy. I jest to zdecydowanie lepsza opcja niż wyliczanie składki zdrowotnej jako 9% od naszego dochodu, jak ma to miejsce w przypadku podatku liniowego czy zasad ogólnych. Także ta forma opodatkowania, ryczałt, może być bardzo korzystna dla wielu, wielu osób od następnego roku, w szczególności dla tych, którzy mają kosztów mało albo i nie mają ich w ogóle. Co więcej, zapowiedziane zostało również obniżenie stawek ryczałtu, dwóch konkretnie, z 17 do 14 i 15 do 12. Kogo obowiązują te stawki? 17% obecnie jest dla wolnych zawodów, czyli na przykład lekarz. Te zawody od następnego roku mają mieć 14% zamiast 17%. I tak samo programiści dzisiaj na ryczałcie, jeśli się rozliczają, mają 15% podatku dochodowego ryczałtowego i będą mieli 12%. Tak samo usługi marketingowe, czyli to mnie dotyczy. W tym roku mam 15%, w następnym mam mieć 12%. Czyli wygląda to naprawdę dobrze. Ryczałt w takim razie może się stać bardzo, bardzo popularną formą opodatkowania dla wielu przedsiębiorców od następnego roku. I w związku też z tym zrobiliśmy kolejną wersję naszego kalkulatora, która uwzględnia już ryczałt i te wszystkie najnowsze wiadomości. Zobaczcie, jak wygląda nasz kalkulator i oczywiście link w opisie znajdziecie, gdzie będziecie sobie mogli ten kalkulator sprawdzić i się nim posłużyć. Kalkulator pokazuje nam, jakie będą nasze przewidywane miesięczne zarobki już po Polskim Ładzie. Więc na początku wybieramy sobie nasze przychody netto, czyli to jest suma naszych faktur miesięcznie wystawianych, taka średnio. Ile średnio miesięcznie wystawiamy faktur, to wybieramy sobie na suwaku i potem wybieramy koszty. W przypadku zasad ogólnych i liniówki wiemy, że koszty obniżają nasz podatek dochodowy do zapłaty. W przypadku ryczałtu nie. Tutaj te koszty będą jedynie co zmniejszać nasz zarobek. Nie mają wpływu na podatek dochodowy. Wybieramy sobie również naszą stawkę ryczałtu, jeśli chcielibyśmy być na ryczałcie. Domyślnie zaznaczone 12, bo to jest stawka właśnie na przykład dla programistów, czy dla fotografów, czy dla usług marketingowych. Wybieramy, czy płacimy mały, czy duży ZUS i widzimy, na której formie opodatkowania zostanie nam najwięcej na rękę, bo nasz dochód netto miesięczny to będzie to, co zostaje nam już po odjęciu podatku dochodowego, po odjęciu składek społecznych i składki zdrowotnej, czyli to, ile mamy po prostu na rękę. Sprawdźcie sobie koniecznie kalkulator, zachęcam Was do tego serdecznie, a gdyby pojawiły się jakieś pytania jeszcze w tym temacie, to piszcie śmiało w komentarzu pod tym filmem, a na pewno odpowiemy. Także powodzenia.